Siema, siema, Ali Baba, Król Konserwacji, z tej strony się kłania, kochani. Dzisiaj taki krótki filmik na temat nieuczciwej konkurencji, która od dłuższego czasu podbiera moje zdjęcia, podbiera e, treści reklam, które robimy i zamieszcza to na swoich kontach. E, teraz puszczę Wam filmik z przykładu naszego konta na Olixie, gdzie kolejny klient podszywa się pod nasze konto. Pokazuję tylko ten jeden przypadek. Przypadków naprawdę było bardzo wiele i ku przestrodze tych, którzy nas śledzą. Jeżeli pracujecie i robicie sobie konserwację, naprawdę róbcie. Pracy samochodów jest na tyle, że starczy dla nas wszystkich. Nie bójcie się tego, ale proszę, nie kradnij czyichś zdjęć. Wrzucaj e, swoje zdjęcia ze swojej pracy, bo to przekłamuje, bo jesteś wtedy nieuczciwy, nie postępujesz uczciwie, a klient chce być fair potraktowany, nie może być oszukiwany. Tak jak my się staramy robić i trzymać ten poziom wysoki naszych usług e, poprzez fotografię, poprzez nasze prace. Nie róbcie tego, nie kradnijcie, bo jeżeli ty nie potrafisz zrobić swojego zdjęcia, nie wiem, i wrzucasz czyjeś zdjęcie, to jest naprawdę nie fair. A teraz, kochani, wrzucam wam krótki filmik z tych ogłoszeń, żebyście sobie porównali, jak właśnie to wygląda. No i oczywiście też wiadomości, które do pana wysłałem, e, też e, na dowód tego, żebyście widzieli. Także za chwilkę do was wracam, a teraz zerknijcie sobie. A teraz zobaczcie, kochani, tutaj natrafiłem właśnie na to ogłoszenie. Na górze już widzę swoje zdjęcie. To jest właśnie moje zdjęcia Suzukiego Jimny. Zobaczcie też tutaj, widać, to jest moje zdjęcie. Za chwilę będzie Suzuki Jimny nadwozie, tylnie zawieszenie. O, to właśnie zdjęcie. To sprzed pracy, to już nie jest moje. I mój opis, zerknijcie, cały, cały mój opis. No a tutaj wiadomość, którą napisałem do klienta. No, przeprosił, ok, więc tutaj mu, że tak powiem, wybaczamy. A samochód, z którego były skradzione fotografie, jest to Suzuki Jimny. Teraz rzucam wam kilka fotografii, zerknijcie sobie, odnalazłem w mojej galerii te fotografie, wrzuciłem kilka fotek więcej, także zerknijcie sobie. Oczywiście po mojej wiadomości pan zmienił zdjęcia, tu już są inne, widać, już są inne zdjęcia w tym ogłoszeniu. No, jakie jakości, jakie są, takie są, to już pana sprawa. Test, tekst też został zmieniony, zmodyfikowany, może nie do końca, ale coś tam pan pozmieniał. W jego ogłoszeniach jest już inaczej, ta treść jest inna w każdym bądź razie.
A to jest moje ogłoszenie, gdzie jak widzicie treść tego ogłoszenia i bo bardzo wręcz praktycznie podobna, jak zwróćcie uwagę, identyczna wręcz z pierwszym tekstem, który miał pan w swoim e, ogłoszeniu. Tak to, kochani, wygląda. Tak jak, kochani, widzieliście przed chwileczką na filmie, na naszym materiale, no niestety takich osób jak ten pan trafia się coraz częściej, coraz więcej nieuczciwych e, firm, które oferują swoje usługi, pokazując nie swoje zdjęcia, wrzucając reklamy, nie swoje filmy. E, My spotykamy się z tym nagminnie, ja staram się to z internetu cały czas wyhaczać. Oczywiście nie mamy czasu na bieżąco, gdzieś tak jak teraz wieczorami, gdy siedzę w biurze, mam chwilę czasu, mogę to zrobić. Tak, nie zawsze mamy na to czas, ale uważajcie też na nieuczciwe firmy. Nasze zdjęcia możecie znaleźć na naszych fanpage'ach. Widzicie to, co robimy, jak robimy. Nie tylko są to ogłoszenia na Olixie, ale też TikTok, który mocno pracuje, na którego zapraszamy. Lajkujcie, udostępniajcie. Na YouTubie jesteśmy też, jesteśmy na Facebooku, także działam prężniej. Te wszystkie zdjęcia tam widzicie, na kanale Google, także wszędzie jesteśmy, więc macie pewność, że Ali Baba, król konserwacji, czuwa na rynku. Także na chwilę obecną tyle, kochani, trzymajcie się ciepło, miłego wieczorku. Hejka!